Brutto wjeżdża z buta z nową ofertą nikomu niepotrzebnych, ale niezbędnych produktów, które podbiją wyobraźnię każdego wielbiciela nietypowych i niezastąpionych rozwiązań. Prezentowane poniżej perełki to efekt pracy naszych niezawodnych widzów, którzy z każdym pomysłem przekraczają granice humoru i kreatywności. W tym tygodniu otwieramy 3 sklepy na jakimś zadupiu w obwodzie czernihowskim na Ukrainie, w Czarnobylu oraz na jakimś tam zadupiu pod Warszawą. Gotowi na zakupy? Lecimy! Piotrek Magdziak. Kiełbasa o smaku piwa. Dla smakoszy, którzy chcą łączyć przyjemne z pożytecznym, kiełbasa o smaku piwa przenosi cię w sam środek biesiadnych emocji bez ryzyka sięgnięcia po butelkę. Poczuj ten intensywny aromat chmielu zamknięty w soczystej kiełbasie, która na grillu smakuje jeszcze lepiej. Już teraz dostępna za jedyne 13,37 zł za sztukę. Teraz piwo i kiełbasa stają się jednością. Radio Grad 4224. Klocki z Duplo. Szukasz zabawy z dreszczykiem? Wyjątkowe klocki, jak sama nazwa wskazuje, prosto z dupy, które przywracają emocje w ich najbardziej surowej formie. Dla prawdziwych fanów wyzwań i wyjątkowych wspomnień z dzieciństwa. W tym zestawie znajdziesz historie, których nawet Lego by się nie powstydziło. Te ekskluzywne klocki oferują zupełnie nowe doświadczenie w zabawie, wyciągane z miejsc, gdzie klocki nie powinny się znajdować. Sprawdź swoją wytrzymałość na surrealizm i stwórz sam nietypową budowlę, która stanie się hitem wśród znajomych. Zagraj w budowanie na zupełnie nowym poziomie. Do twojej kolekcji za jedyne 99,99 za zestaw. LMA Skłodowski. Pralka na gaz. Powrót klasyka z 1940 roku. Klasyka zawsze wraca, a pralka na gaz to nie tylko wspomnienie lat 40., ale też aromatyczne pranie z nutką spalenizny. Prawdziwy powrót do przeszłości, który uczyni każdy dzień w pralni wycieczką do czasów naszych przodków. Zafunduj sobie powiew historii za jedyne 1939,99 zł i poczuj się jak w muzeum, ale na własnym podwórku. LMA Skłodowski. Ekologiczne klocki Lego z drewna. Wzruszyły cię protesty twoich ulubionych aktywistów przyklejających się do asfaltu jak krowie placki? Nie? To nic! Idealne dla świadomych ekologów. Drewniane klocki Lego to powrót do natury, łączący zabawę z troską o środowisko. Składaj, twórz i wiedz, że żadna plastikowa ścinka nie trafi do oceanu. Dzięki nim każdy ekologiczny budowniczy może poczuć się jak bohater planety. Cena zestawu to tylko 123,45 dla tych, którzy wiedzą, że ekologia to przyszłość.
Papryk Duo 5941. Cyrk Wiejska. Zarezerwuj miejsce na najgorętsze show w Polsce! Cyrk na Wiejskiej! Prawdziwy seans absurdu, w którym parlamentarzyści prezentują widowiska, które przerosły już wszystkie standardy. Zobacz kłótnie, spory i sprytne sztuczki. To jedyna okazja, by poczuć politykę w jej czystej, bezkompromisowej formie. Zajrzyj za kulisy polskiej polityki i zobacz prawdziwych mistrzów chaosu w ich naturalnym środowisku. Bilety za jedyne 44 zł 44 grosze. Tylko dla odważnych. Animista 666. Antywłamaniowe zabezpieczenie do samochodu. Chcesz, aby twój samochód był w 100% bezpieczny? Wypróbuj zabezpieczenie antywłamaniowe, które działa radykalnie i odstrasza każdego złodzieja. To rozwiązanie jest ekstremalne i przeznaczone dla miłośników adrenaliny. Nikt się nie odważy go dotknąć. A cena? Tylko 6897 zł 66 groszy. Dla tych, którzy wiedzą, co to prawdziwe bezpieczeństwo. Marcinex 720. Sąsiedzi w proszku. Wyjątkowy proszek dla wielbicieli sąsiedzkich relacji. Poczuj moc, jaką na co dzień dzielą się czerwony grzyb i żółty szczoch, wciągając ten unikatowy pył sąsiedzkiej przyjaźni. Niesamowita mieszanka sprawi, że poczujesz więź sąsiedzką, jakiej jeszcze nie znałeś. Idealny do codziennej dawki niekonwencjonalnych wrażeń. 69,69. Poczuj, jak pachnie prawdziwe sąsiedztwo, a nie dupa twojej starej. Kaks 2137. Widelec uniwersalny. Wielofunkcyjny cud sztućców. Widelec, który służy jako nóż i łyżka, choć jako widelec by się nie sprawdził. Dla każdego, kto lubi kulinarne wyzwania. Wybór idealny na każdą okazję, kiedy chcesz zabłysnąć przed znajomymi swoją pomysłowością. Cena tego cuda to tylko 3,50. Dla fanów praktyczności, której nie można praktycznie użyć. Biały Pan 2361. Ruski złomiarz Siergiej. Potrzebujesz dyskretnego eksperta od odzyskiwania zasobów? Siergiej, legendarny ruski złomiarz, przychodzi z pomocą. Jego zdolności są nieprzeciętne. Może załatwić sprawę, nawet jeśli wymaga to odwagi i siły. Potrzebuje jedynie codziennego doładowania w postaci odpowiedniego nawadniania spirytusem. A w zamian oferuje usługi, które owiane są już legendą. Od przejęcia Mercedesa po zdobycie selfie fotoradarem. Legendarny złomiarz Siergiej to twoje najlepsze zabezpieczenie w każdej sytuacji. Ktoś wymaga nauki pokory? Nie masz się czym przejmować. Siergiej, uzbrojony w kilka litrów spirytusu dziennie, rozwiąże każdy problem, na który brak ci siły lub odwagi. Gwarancja pełnej dyskrecji. Ale uwaga! W razie spotkania z Ukraińcami może być potrzebne uiszczenie dodatkowej opłaty. Dostępnej w abonamencie za jedyne 450 hiszpańskich juanów miesięcznie. Plus obowiązkowo odpowiednia ilość spirolów w zależności od trzeźwości Siergieja.
Siergiej, idealny towarzysz na każdą okazję. To by było na tyle. Jeśli macie jeszcze bardziej szalone pomysły na produkty, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Każdy nowy pomysł jest u nas na wagę złota, albo przynajmniej na wagę jedynej w swoim rodzaju kiełbasy o smaku piwa. A jeśli chcecie dołączyć do tego szalonego projektu jeszcze bardziej, podsyłajcie swoje propozycje produktów w formie zdjęć albo innych materiałów na maila kieubasatv2@gmail.com. Nie zapomnijcie też przesłać zdjęć nowych lokalizacji sklepu Brutto. Pokażmy, gdzie jeszcze planujemy rozszerzyć nasze imperium. Wasze pomysły napędzają ten zwariowany sklep. Czekamy na kolejne produkty, które rozbawią do łez i będą mogły pojawić się w naszej w chuj ofercie. Brutto dla Ciebie i dla rodziny.